Cześć wszystkim, witam Was bardzo serdecznie w dzisiejszym odcinku. Jak widzicie po tytule, dzisiaj zrobię pranka swojej przyjaciółce Karolinie. Możecie ją kojarzyć z jakiegoś filmiku, ale nie zupełnie. Więc ogólnie mam w torbie chyba z 5 paczek balonów, czyli około 500 balonów. Jej pokój wygląda tak. Nie jest zbytnio mały, więc może mi się uda chociaż w połowie go wypełnić tymi balonami, ale nie mogę się doczekać, aż zrobię pranka Karolinie. Dzisiaj wraca z ferii zimowych z obozu, na którym była i jest, nie wiem, rano jakoś 10 czy coś takiego, bo przed chwilą przyszłam i jej mama mnie tutaj wpuściła do niej. Także ona powinna być za jakieś 3-4 godzinki, więc mam nadzieję, że się uda i że ją sprankuję i jej mina będzie bezcenna. Nie mogę się tego doczekać, ale teraz trzeba się zabrać za to całe pompowanie. I zaraz Wam pokażę te wszystkie paczki balonów, które mam. Jak widzicie, mam tu 5 paczek, także dość sporawo. Zobaczymy, czy w ogóle będą te balony dobre i nie będą pękać, mam taką nadzieję. Ogólnie to zapraszam Was serdecznie do zostawienia łapeczki w górę, jeżeli uważacie, że ten pomysł jest ciekawy, bo parę youtuberów właśnie w Polsce już nagrywało, między innymi friz, nester, także pozdrawiam ich serdecznie i zainspirowałam się nimi, bo nie powiem, ale jednak no to jest ciekawy pomysł i te balony są takie kolorowe i to tak fajnie wyglądało u nich na filmach, więc zobaczymy, jak u mnie będzie wyglądać. Oraz zapraszam Was do komentowania, jakie pranki i komu mam zrobić. Oraz zasubskrybujcie kanał i udostępnijcie koniecznie ten filmik swojemu znajomemu, któremu chcecie pokazać, jakiego pranka byście zrobili jak komuś innemu, bądź rodzicom, bądź komukolwiek. Także zaczynam to pompować i ciężko będzie napompować 500 balonów, także życzcie mi naprawdę powodzenia i łapeczkę na zachętę. Mam tu pierwszą paczkę i będziemy teraz rozpakowywać. No, powiem Wam, że tych balonów serio jest sporo. 100 sztuk jednak. Naprawdę będzie ciężko to pompować, no ale zobaczymy. O matko, ledwo jednego balona mogę napompować. To chyba nie był dobry <laughs> pomysł jednak. Pierwszy balonik jest i to różowy, także lecimy z kolejnymi. <laughs> O nie! Jak widzicie, już trochę tych balonów napompowałam i serio już mi się nie chce pompować, już mam dość, nie wiem, minęło jakieś 10 minut. Ja dalej nie rozumiem, skąd ja tyle balonów napompuję. To jest serio niewykonalne, także jedyne, co mi pozostaje zrobić, to po prostu wziąć i poszukać jakiejś pompy. Bo już naprawdę moje płuca chyba nie wytrzymają. <laughs> Jakbym miała tyle balonów pompować, także ludzie, idziemy szukać pompki. W sumie to się zastanawiam, gdzie ta pompka może być. Ale no. Tam jest pokój Karoliny brata, tam jest pokój mamy Karoliny, a tu jest garderoba. Zobaczmy, zobaczmy, uwaga.
Okej, zobaczmy, czy tutaj będzie, chociaż powątpiewam, bo kto normalnie trzyma, kto w ogóle trzyma w garderobie pompkę. Okej, tu jest pełno ciuchów, jak widzicie, więc no zbytnio w ciuchach to nie ma jak szukać, ale nie wiem, może jest jakaś mała podręczna. Tutaj znowu ciuchy wszędzie. Nie, nie żartujcie. Nie, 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 to są jakieś żarty. Nie, to nie jest pompka. Co to jest? Ej, serio to jest pompka do materaca? Karola, jak to widzisz? Skąd ty masz pompkę do materaca w garderobie? Co? No ale dobra, bierzemy ją. Skoro tutaj jest, co ja się będę? Nie będę się męczyć. 500 balonów, Boże. Dam sobie 4 godziny na to, że napompuję wszystkie balony ustami. No ale niestety widzicie, co się dzieje. Ale teraz znalazłam pompkę. Także spróbujemy napompować te balony w te chociaż 2 godziny, żebym trochę odpoczęła. Wszystko się okaże, ale nadal jestem w szoku, że Karolina ma pompkę w garderobie. Naprawdę, jak przyjdziesz, Karola, to ja się ciebie zapytam. Pierwsze pytanie, jakie zadam, to będzie: skąd ty masz pompkę do balonów w garderobie? Patrzcie, ile już napompowałam balonów, jest już jakieś 30, ale ładnie wyglądają, takie kolorowe. Ale wciąż mi dużo pracy jeszcze zostało, także widzimy się w kolejnych częściach materiału, ale naprawdę powiem wam, że pompką się to robi 10 razy szybciej. O, jeszcze tutaj jest jakiś ładny fioletowy. W ogóle chciałam wam powiedzieć, że znalazłam jeszcze serduszka w swojej torbie, bo nie wiem jakim cudem, ale znalazłam jeszcze serduszka i patrzcie, jakie są sweetaśne, takie malusie. Jak widzicie, już troszkę napompowałam tych balonów i tam na łóżku tak samo, także jeszcze dużo pracy przede mną, ale powiem wam, że jest coraz więcej i bardzo się z tego powodu cieszę. No nie! Kolejny balon, który jest z dziurą. Ludzie. Już chyba z 10 balonów było, które albo mi pękły, albo mają takie wielkie dziury. Patrzcie się na to. Gdzie to jest? Patrzcie się na tą dziurę. Widzicie to? No, jak ja mam pompować takie balony? I tak samo ten. Tu jest cały zerwany. Nie da się, po prostu się nie da. Jest ciężko, powiem wam, ale coraz więcej zabawy, bo coraz więcej jest tych balonów. Ubywa, troszeczkę, ale ubywa. Jeszcze zostały, jeżeli skończę to, co tutaj mam, a już jest, nie wiem, z 30 balonów, to jeszcze potem mi zostały dwie paczki, także idzie dobrze, ale już minęło jakieś, nie wiem, z 2 godziny, także jeszcze 2 godziny, oby Karolina nie przyszła wcześniej niż ja planuję, bo będzie źle. Albo poproszę jej mamę, żeby ją jakoś zatrzymała w pokoju czy coś. Myślę, że się tego nie spodziewa.
Ogólnie to mam plan, żeby napisać do Karoliny i się jej zapytać, jak tam było na wyjeździe. I tak wiecie, podczas rozmowy zadać to pytanie, kiedy wraca, albo o której godzinie, o której będzie w domu, czy coś takiego. Może się nie domyśli, że jestem u niej, ale myślę, że nie. Chyba, chociaż ciężko powiedzieć. Także no, piszę do niej i zaraz wam powiem, co odpisała. Widzieć, no ale no, napisałam, także zobaczymy, za ile mi odpisze, a jak mi odpisze, to się zapytam. O, Karolina odpisała, dobra. Zobaczymy, co napisze. Co robisz? O, co ja mogę robić? Powiem, że słucham muzyki, o, słucham muzyki, albo nie, że oglądam filmy, bo ja zawsze oglądam filmy. Jakie polecasz jakieś? No nie, czemu ona mnie tak wkopuje? Dobra, chwila, jaki film mogę oglądać? Co ja mogę oglądać? Co ja ostatnio oglądałam? Dobra, do wszystkich jak to było? Chłopców? Chłopców, których kochałam. A, o, teraz się zapytam jej mniej więcej za ile będzie. Zaraz wam screeny tu gdzieś pokażę z rozmowy, żebyście widzieli. Okej, uwaga, Karolina odpisuje. O której będzie, o której będzie, o której będzie. Jest godzina 12. Także zobaczymy. Ja tu sobie przerwę robię, ja powinnam te balony dalej dmuchać, no ale dobra. 5 minut rozmowy chyba mnie nie zbawi. Nie wiem, jakoś koło 15 może. Dobra, fajnego gifa mi wysłała, a teraz, dobra. Niech sobie tam jedzie. A ja dalej będę pompować te balony. Matko, już mam dość. Mnie całe palce bolą od tego wiązania. Przed chwilą napompowałam ostatniego balona z dwóch paczek, więc jeszcze mi zostały dwie paczki, które tutaj są. Może dam radę. Ale jest ciężko, ale powiem wam, że efekt już jest bardzo fajny i bardzo się cieszę. Uwaga, teraz wam pokażę. Tadam! Patrzcie, jaki ten pokój już jest cały w balonach. Ale to super wygląda. Coś czuję, że foteczki będą robione. Po prostu jest tak dużo tych balonów. Uuu, dobrze. Coraz więcej ma być. Także myślę, że jak napompuję jeszcze te dwie paczki, to tak na spokojnie będą gdzieś, może nie do klamki, ale taka druga, trzecia warstwa. O matko, ale się cieszę. Tak fajnie wygląda. Myślę, że Karolina będzie mega zdziwiona. Zobaczymy zresztą. Otwieram ostatnie dwie paczki. O nie, aż się wysypało na ziemię. Ach. Szczerze mówiąc, miałam chwilę zwątpienia i chciałam w pewnym momencie skończyć, ale gdy już tak wzięłam i popatrzyłam na te wszystkie balony, jak już je napompowałam, to stwierdziłam, kurczę, jednak naprawdę to fajnie wygląda, tak mega kolorowo jest i aż mi się humor od razu poprawił, szczerze mówiąc. Uhu. Wcale nie jest dużo tych balonów. Ani trochę.
Także tak się prezentuje ten calusieńki pokój, jest prześliczny, taki kolorowy teraz. I będę czekać teraz na Karolinę. Nie wiem, ile to potrwa, ale mam nadzieję, że jak najkrócej. Wszystko jest w sumie przygotowane. Jedyne, co teraz muszę zrobić, to się schować w tych balonach i gdy wejdzie, to wtedy ją spróbuję przestraszyć. Znaczy, najpierw jej pierwsze wrażenie to nagram tutaj gdzieś, postawię aparat i po prostu zobaczycie. No a wtedy, gdy już chwilę ochłonie, to wtedy po prostu ją przestraszę. Nie wiem, jak to wyjdzie, ale wszystko się okaże. Choć ją ciężko jest przestraszyć, to jednak może się uda.
Okej, ludzie, już jestem schowana. Jak widzicie, mam nadzieję, że mnie nie widać i zaraz chyba Karola powinna przyjść. Także uwaga, szykujmy się. O matko, sama się stresuję tym. Dobra.
Co się dzieje? Jesteś głupia!
Już nie, to pompowałam 4 godziny.
Jesteś głupia! Ale jakie ładne to jest.
No, super, co nie?
Ładne, podoba mi się.
A.
Ale ładne.
No tam jest... O matko, się przestraszyłam. Tam jest kamera, nie wiem, czy widzisz.
Tak.
A tam jest... O! O matko.
Podoba mi się.
To dobrze.
Ładna niespodzianka, prank, czy jak to tam się nazywa.
No. 4 godziny. Pompowałam. Przyjechałam to z samego rana.
Już mi się włosy naelektryzowały.
Mi też pewnie. Jak było na feriach zimowych?
Dobrze, fajnie. Dużo wszystkiego i ludzi.
No to dobrze. A ile jechaliście?
Z powrotem?
No.
No 4 godziny.
No to spoko.
No, jest ładnie.
A nie podejrzewałaś nic, jak pisałam do ciebie?
Nie, bo ty ogólnie takie dziwne wiadomości piszesz. W ogóle dziwnie się z tobą pisze.
Aha. Aha, super, super, fajnie.
<laughs> Nie no, love you, love you, love you. <laughs> Love you i mogę ci dać, bo zobaczyłam, że tutaj jest... O!
O, dziękuję, dziękuję bardzo.
O! Gardzisz miłością.
Dobra. To idziemy robić potem.
Robimy foty!
Uuu! Uuu!
Love you.
Pięknie.
Dziękuję.
O!
I się nie spodziewałam ogólnie.
O! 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 Spadną balony!
<laughs> Chodź ze mną. Daj!
Ale super.
Mówisz dość, a to leci sesja, nie seria.
Dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie tego filmu. Zostawiajcie subskrypcje i udostępniajcie.
Łapeczki w górę. Komentarze. Polecacie ten film znajomym.
Udostępniajcie ten film znajomym, ale naprawdę bardzo się cieszę, że zrobiłam ten film. Tyle uciechy mam teraz z tego i tak się cieszę, że w sumie robiłam. Mnie całe ręce bolą, mam całe czerwone, ale bardzo mi się podoba ten pokój. Taki efekt końcowy jest nieziemski. Zapraszam Was na mojego Instagrama i na Karoliny Instagrama zapraszam Was bardzo serdecznie.
Już raz, już raz.
No i zapraszam Was jeszcze na Karolinę Instagrama, bo też tam będzie fajna foteczka na pewno z tego pokoju całego wypełnionego balonami. Także mamy nadzieję, że Wam się podobał ten film, bo naprawdę było super. Bardzo fajnie. A Twoja reakcja była cudowna, jak zawsze. Także żegnamy się z Państwem Natalia oraz Karolina. Pa! Nie wyszło, czekaj, ja.
O nie, nie trafiłam.
Nie.
O nie, nie trafiłam.
A, było, nie.
Ja też chcę.
Dobra.
O nie, jeszcze raz, jeszcze raz.
Pa! Ej, Karola, Karola, Karola! Mam do Ciebie pytanie. Czemu ty miałaś w garderobie pompkę? <laughs> Taką wielką.
To? Co leży tam? Co nie schowałaś?
No, no, no. No.
No jak się mama teraz, to się ma pompkę, nie?
Aha, bo pewnie każdy będzie się w komentarzach pytał i dlatego. Ja sama bym byłam ciekawa w sumie. A, dobra.
No po prostu nie ma gdzie trzymać, to się trzyma w garderobie.
A, dobra. Jezu, bo ja takie... Serio, ja do garderoby poszłam tak w sumie dla beki popatrzeć, a tu patrzę się, a tam jest pompka.
Byłaś w garderobie w ogóle?
No byłam, no jakoś musiałam wziąć tą pompkę, co nie? Byłam w szoku po prostu, także... Dobra, myślę, że rozwiane są wszelkie wątpliwości, moje w sumie też.
No.